Zamienianie się jest fajne, nie? Mm. To się zamieńmy.
O nie, znowu? Ostatnim razem jej ser był okropny. No dobra.
Nazywa
Zupełnie jak moja.
Bo z tym samym serem.
Hochland to wydatek, który się opłaca, bo kupujesz to, co najlepsze i jesz jak chcesz.
Mówiłam ci, zamienianie się jest fajne.
To się zamieńmy znowu.
Hochland to jest pyszne.
Halo? Synu, wróciłeś, opowiadaj jak było.
Jak to na morzu.
Teraz już na pewno musicie do nas przyjechać.
Tak, przyjeżdżamy za tydzień. To co, dasz posłuchać jak zwykle?
Rozmowy z bliskimi tak wiele znaczą. Teraz w ramach abonamentu możesz z nimi rozmawiać za darmo.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Szłam de vescandola sescando zelonigo, do zelonigo.
Triada. Nasze wycieczki pozostawiają niezatarte wspomnienia.
Stopy swędzą i pieką tak, że mógłbyś chodzić po ścianach? To grzybica. Sięgnij po Lamisilat, który nie tylko szybko leczy, ale także zabezpiecza twoje stopy przed grzybicą. Już nie potrzebujesz dwudziestu ośmiu dni. Teraz Lamisilat zrobi to tylko w siedem. Zapewni też skuteczną ochronę przez wiele tygodni. Lamisilat. Zdrowe stopy już w siedem dni. Nowość. Teraz także jako wygodny spray. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Oto pierwsze na świecie tabletki Calgonit Powerball cztery w jednym. Teraz do detergentu, soli i nabłyszczacza dodaliśmy nowość – system aktywnej ochrony szkła. To wszystko w jednej tabletce. Calgonit cztery w jednym czyści dokładnie i chroni szkło przed matowieniem dzięki systemowi aktywnej ochrony szkła, który sprawia, że twoje naczynia są idealnie czyste i błyszczące. Za każdym razem. Nowy Calgonit Powerball cztery w jednym. Kryształowy połysk na dłużej.
Wcześniej nie używałam elektrycznych odświeżaczy powietrza. Ale od kiedy mam wtyczkę Airwick, mogę wybierać spośród wielu unikalnych zapachów i tworzyć w moim domu niepowtarzalną atmosferę. Odkryj nowy świat zapachów Airwick. Airwick. Zapachy, które odmienią Twój świat.
Naturalna woda mineralna Arctic z unikalnym sportowym korkiem.
Poczuj przyjemność, jaką daje masaż spa pod prysznicem. Żel pod prysznic Palmolive Thermal Spa z białą glinką i minerałami termalnymi. Oczyszcza i masuje skórę. Palmolive Thermal Spa. Twój domowy salon spa. Teraz przywróć jędrność Twojej skórze dzięki nowemu Palmolive Thermal Spa Firming.